Dobra, powiedz coś, próba?
Próba mikrofonu.
Dobra. Za nami pierwsze prace zakończone. Możesz iść, to po prostu sobie idź. Jak wiesz, jak w TVN-ie, w Polsacie, to tak idziesz, nie?
Dobra. Dobra, <laughs> dobra.
Jak gwiazda.
Dobra.
Pierwsze prace zakończone. Bartek, opowiedz, co się działo, co nas czeka za chwilę, jakie maszyny wykorzystaliśmy, jakie akcesoria. Masz swoje 5 minut.
Proszę bardzo, tak jak widzimy, teren jest uprzątnięty. Wszystkie palety, gruzy, betony są powywożone. Wszystko, co było zbędne. Użyliśmy do tego Avanta 225 z widłami, z łyżką wysokiego załadunku oraz Avanta 760i z łyżką 4 w 1 i kratą niwelacyjną do wstępnego wyrównania terenu.
Ok, czyli ten maluszek 225 dał radę również.
Oczywiście. Większość pracy.
Mamy takie dwa pokolenia w zasadzie, 760, duży sprzęcior, mocny, no i 225, w której też w sumie drzemią niezłe pokłady sił.
Oczywiście.
Dobra, no i widzicie, faktycznie, tak jak Bartek mówił, teren wyrównany, zniwelowany, posprzątany.
Możemy przystąpić do kolejnego etapu, czyli praca z ziemią, glebogryzarka, równanie, wożenie.
Tak, do kolejnego etapu. Czyli znowu będzie się działo.
Będzie się działo.
Będzie zabawa.
Będzie zabawa.
Drodzy widzowie, Pawle, Izabelo, cały teamie Serafin Maszyny. Stała się rzecz niebywała. Przez przypadek znalazłem się na łyżce, jakimś cudem na dachu i nie mogę z niego zejść.
Dawid! Idziemy na kawę, za godzinę wracamy.
Ale ściągniecie mnie? Ściągniecie mnie?
Nie.
Ale <clears throat> burza tam idzie.
Dasz radę, na razie.
No i będziemy przystępować do kolejnego etapu, czyli wsypanie ziemi, nawiezienie nowej ziemi i wyrównanie kratą, wstępnie kratą, a później
Nawożenie bronów.